Dzień dobry, dzień dobry, jestem z Kobry. Witam wszystkich. Czwartek, godzina dziesiąta trzydzieści. Druga tura. Pierwsza, no jej Zębur, podmiana naczepy. Powrót. Teraz Alzenau. dziewiętnaście kilometrów do Alzenau. No i co za tym idzie? T S T dwadzieścia pięć palet. Sami rozładowywują. Brzmi dobrze, ale zazwyczaj się tam długo czeka. Na podjazd pod rampę. Jak się pod rampę podjedzie, to też nie rozładowywują od razu, tylko się czeka. Także trochę czekania. Czasami, naprawdę czasami, ale to bardzo rzadko zdarzy się, że to jest szybko załatwione. Wcześniej miałem w skanerze odbiór Andros. Fajny odbiór. Lu-, lubię tam odbiór robić. Podjazd pod rampeczkę. Poukładany towar na wprost rampy. Dosłownie pięć metrów od rampy. Dżemiki. I ładuje się szybko. Czasami jest to w innym miejscu, a piętnaście czy szesnaście kilometrów trzeba podjechać w inne miejsce, ale to jest naprawdę rzadko i wtedy, i wtedy oni sami ładują. Ale lepiej jak jest w tym pierwszym miejscu, że tak powiem. A wracając do T S T, a więc tu gdzie jadę, kolega właśnie teraz też przyjechał z innej firmy. Mówi, że o, tam musisz uważać. Ja mówię, czego? Mówi, tam jest ciulowo, bo się czeka. On mówi, nie tylko dlatego, że się czeka. Mówi, oni tam kradną palety, e, ten ładunek, towar. Ja mówię, poważnie? A on mówi, poważnie. Mówi, ja tam mam zakaz wstępu, <laughs> Hausverbot. A ja mówię, co żeś zrobił? A on mówi, że zrobił tam wojnę, bo miał towar, to oni tak zrobili, że puste palety poukładali z tyłu, że on po prostu tego nie widział. Nie miał jak sprawdzić. Dali dużo mniej niż powinno być. E, to jest pierwsze. A drugim razem jakiś towar zginął. I, i to nie mało. I mówi, że zrobił tam wojnę jak pojechał. No i mówi, ma zakaz. A dysponent mówi, o, mówi do niego, to dobrze, że tam masz zakaz. Mówi. Fajnie, że mi nikt wcześniej nie powiedział, to bym se też zrobił wcześniej. <laughs> Ale mi póki co, jak tam byłem, jeszcze się nie zdarzyło. Przynajmniej ja nic o tym nie wiem.
Chyba że ukradli tak, że ja nie wiedziałem nic o tym i nikt o tym się nie, nie dowiedział, ale... Ale jest lipa w takim przypadku, jak ci coś zapierdzielą, zajedziesz na następny rozładunek, a tam brakuje czegoś, kurde. A na przykład na Dachserze sprawdzili, udokumentowali, li-, lipa, panie, no gdzie? No ale... Tak jest zawsze w firmach, w których chujowo płacą, czyli wiadomo, że tam chujowo zarabiają. A tam, gdzie dobrze zarabiają, to nikt nie idzie, nie kradnie. Taka jest prawda, najprawdziwsza prawda. To tak jak mówią, jak jest dobra firma, to idź na parking. Jak chcesz wiedzieć, czy jest dobra firma, to idź na parking i zobacz, jakimi samochodami jeżdżą kierowcy. <laughs> Jak mają dobre samochody, to znaczy, że firma dobrze płaci. <laughs> Różnie to może być, bo może żona bardzo dobrze zarabiać, a kierowca nie. Także różnie to bywa. Różnie to bywa. Teraz już trzeba lecieć, zameldować się i zobaczymy, jak to będzie tam szło. Przyjazd dziś na jedenastą, za dziesięć jedenasta, piętnaście minut. Jedyny dzień dzisiaj, przedwczoraj założyłem sobie folię na szybę, na noc. Kuźwa, było ciepło. Rano przychodzę, woda, musiałem strzepywać tą folię. Wczoraj zapomniałem folii założyć. Kuźwa, rano dzisiaj schodzę, patrzę się, szyby pozamarzane. No i misiu kolorowy musiał skrobać, kur. I prawie na miejscu. To jak tak mówił, że tu kurde takie złodzieje, to przyjechaliśmy do dziupli. <laughs> Przyjechaliśmy do dziupli. Taka sytuacja, przyjechaliśmy do dziupli. A przyjdę, kto tu jest kurde szefem? Jak zwykle każdy staje jak chce. I trzeba iść się zameldować. Eee.
Wyjazd, odbiór Zelandia, podmianka naczepy, ale najpierw muszę zadzwonić i powiedzieć, że ja mam... Hej, ich fahre Zelandia, aber ich habe zwei Stellplätze Leergut. Mhm. Ciao. Musiałem powiedzieć, że mam, kurde, europalety. Dwa miejsca paletowe, bo, bo tam na podmiankę, kurde, to oni całe mają załadowane przeważnie. I musi im zadzwonić i powiedzieć, że pancio przyjedzie, kurwa, dwa miejsca paletowe i oni nie wiem jak, muszą zrobić tak, żeby te moje palety się tam zmieściły. Czyli albo w tym momencie już załadują jedną naczepę tak, że zostawią dwa miejsca paletowe, albo muszą coś wyjąć. Nie sądzę, żeby wyjmowali. O, jaki rozpieprzony. Ja? Eś? Da muss ich gerade vor die Rampe fahren oder muss ich zum Büro gehen? Okay. Mhm. Ciao. Kuźwa, panie, to nie pojedziesz od razu. Mogłem nie dzwonić teraz, tylko kuźwa, jak już dojeżdżałem tam. Wtedy zadzwonić. Że teraz przyjedź do Erlense i, i palety zostaw, a pojedziesz sobie. To, to teraz lipa. To nie pojadę tu. Kuźwa.
Pojechałbym sobie od razu, to kuźwa se nie pojadę od razu. Taka sytuacja. Niestety. Pojechałem se w drugą stroną, byłbym szybciej. No, a teraz muszę do Erlenze zostawić te naczepy. Zostawić te naczepy, zostawić te palety. Aj, kuźwa. I w dupę, panie. Czas. Tak, popatrzyli, gdzie ja jestem. Kuźwa, mogłem zaczekać. I jak już byłbym bliżej, wtedy wyszedłbym na tym lepiej. A tak. Niestety. Czy mówię, no to kurwa pasuje, żebym od razu wjechał, a nie bez sensu kuźwa wjeżdżał, wyjeżdżał, szedł do biura meldować się, po co kurwa. Palety zostawione, trzynasta czterdzieści pięć. Niepotrzebnie dzwoniłem, bo jakbym nie zadzwonił, tylko zajechał tam na miejsce i z miejsca powiedział im, że muszą palety zrobić miejsce na palety. No to straciłbym może, a może dziesięć piętnaście minut i, i to wszystko. A tak to zajadę tam trzydzieści minut później niż bym normalnie zajechał, czyli piętnaście minut w dupę. <laughs> piętnaście dwadzieścia. No niestety, niestety.
Wyjazd. Powiem wam, że gówno by to dało, jakbym wcześniej przyjechał, bo tu w ogóle nic nie było załadowane. I ja musiałem jeszcze czekać, aż on załaduje chociaż pół auta. I mówi mi jeszcze pół godzinki tylko poczekać. Zadzwonił tam do dysponenta i mówi, pół godziny, pół godziny, załaduje ile może, tam pół auta i, i dobra, nie? No to dobra. Mówi do piętnaście po. piętnaście po, patrzę się na zegarek, odjeżdżam. Jeb, rampa jebła na dół. Kolega, jeszcze jedna paleta. Ja mówię, kurwa, człowieku, to ty mi mów, kurwa, kiedy ty, a nie, że piętnaście po ja mam, kurwa, odjechać. Bo jakby tak wózkiem, kurwa, najeżdżał <laughs> i bym ruszył, to by się spierdolił na dół z rampy. Jeszcze jedna, kurwa, i nie piętnaście, tylko się, kurwa, zrobiło dwadzieścia dwa po. A nie było go, kurwa, na magazynie. Zamiast, kurwa, ładować, robić robotę, to łazi gdzieś, pierdoli się i robota, kurwa, nie zrobiona, kurwa. Później przyjeżdżasz, panie, i dupa. Także to, żebym tu wcześniej przyjechał, nic by mi nie dało, stałbym tu, kurwa, dalej. Jedź, kurwa, nie śpij, gamoniu. Już, kurwa, telefonik musi być i grzebanie, kurwa. To jest normalnie. A teraz będą nowe, nowe fotoradary na telefony, także... Kurwa mać, tu mi pokazuje Lifę, Farkeja, Fraj. Pierdolę, nie jadę, bo nie wiem, czy przejadę tamtędy. Niestety. Tędy to wiem, że przejadę. Tak, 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 tędy. Zajebiście. Google Maps to tak kieruje, że panie, kurwa. Dobrze, że człowiek wie, że się tam gdzieś nie przejedzie.
Ach, niestety. No co, no chyba trzeba tędy jechać koło tego Bad Vilbel, bo, bo tam na sześć sześć jeden kuźwa to będzie lipa. Czytałem przedtem wypowiedź jednej kobiety, zaraz wam powiem dokładnie, jak się nazywa. To jest dramat, jakie mają <laughs> jacy niektórzy ludzie mają podejście do drugiego człowieka. I tu nie chodzi o podejście takie normalne, tylko tu chodzi o sprawę życia i śmierci. Mają w dupie, jak jesteś zwykłym robotnikiem, emerytem, rencistą, wyjebane mają na ciebie. Umieraj, jak nie masz pieniędzy, to wychodzi z tego, kurwa, co ona powiedziała, że jak nie masz pieniędzy, to kurwa zdychaj i koło chuja im to lata, bo oni mają na tobie zarobić. I tyle. Jak nie zarabiają na tobie, to kurwa ciesz się, że w ogóle są jakiekolwiek lekarstwa. I to dosłownie, bez tych przekleństw, <laughs> ona napisała, po tym wszystkim jak to wyszło, no to aż usunęła swojego Facebooka. Tak. Aż usunęła, no ale ludzie robią zrzuty ekranów, zdjęcia i zrobili. Teraz wszędzie po TikTokach, Instagramach to krąży. Więc, no cóż, babka zabłysnęła. Erlenze, Erlenze. Tak. Erlenze. Tankuję, kurwa. To ja se podjadę z tamtej strony, panie. Se zatankuję z tamtej, kurwa mać. On się tu pierdoli. Tu mamy AdBlue i od razu no tak troszkę bliżej sobie stanę. Tankujemy, tankujemy. Kurczę. Znowu baniek zapomniałem. <laughs> Panie, na czołówkę jedzie, wariot! <laughs> Na czołówkę leciał, normalnie, na czołówkę leciał. Na K, gdzie jest K? Gdzie jest coś na K? Za następnym słupem jest K. Jest tu miejsce w ogóle na K? Jest. Jest jedno miejsce. Jest miejsce na K. O, pod rampę tu podbiję. Pod same odboje. Co tam mają na tym magazynie? <laughs> Uuu. O, jeździ wózeczkiem się opierdala się, co? Panie, jeździ się opierdala. Nie widzę linii w ogóle, kuźwa. Nie widzę linii. Czego takie słabe oświetlenie? O, coś tam zaczyna być świtać. Jest kreska, panie. Ale nie taka do wciągnięcia, kurde. Cyk, myk. A odpiąć. Może jeszcze, za to, bo zatankowałem tylko jeden bak, kurde. Może dotankuję ten drugi jeszcze.